Dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale Azerczik w Polsce. A to chyba będzie mój pierwszy filmik, pierwszy odcinek, powiem tak, o moich podróżach w tym pięknym kraju. A zamierzam po prostu wszystkim, wszystkim odpowiedzieć o to, co ja tutaj robię, jaki mam cel, jakie mam plany i tak dalej. A, niestety ja jeszcze nie umiem robić normalne filmiki, bo nie jestem jakimś takim profesjonalnym youtuberem, po prostu chciałem tak wkrótce odpowiedzieć, co ja tutaj robię i jaki w ogóle mam cel w nagrywaniu tych filmików. A, obiecuję, że drugi, trzeci filmik, oni będą trochę lepiej niż ten. Jestem młodym naukowcem, jeśli tak można powiedzieć. To taka stypendialna programa Rzeczpospolitej Polskiej, a, według której ja studiuję w tej chwili i na moje szczęście mam szansę, żeby powiedzieć trochę więcej o tym kraju, powiedzieć o to, co mnie zdziwiło w tym kraju, powiedzieć o to, co mnie się spodobało, a co nie. I sens jest w tym, żeby odpowiedzieć na wszystkie te pytania, żeby powiedzieć o tym wszystkim, wszystkim języku obcym. Bo to nie tak łatwe jak dla mnie, bo jestem obcokrajowcem i powiem szczerze, że to bardzo ciężko rozmawiać po polsku. Nawet dla człowieka, który widział wszystko o Polsce, bo ja z góry próbowałem uczyć się języka, oglądać waszych filmów, dowiedzieć trochę więcej o historii, kultury i jakby przyjechałem do tego kraju już takim przygotowanym. Ale nadal nie powiem, że było mnie tak łatwo. I chciałbym powiedzieć, że już niedługo i będę miał drugi filmik, normalny długi filmik z normalnym po prostu dźwiękiem, wideo, trochę odpowiem o tym kraju, co mnie zdziwiło, o co chciałem powiedzieć po prostu, co trzymałem w sobie cały miesiąc, bo ten miesiąc był nie najłatwiejszym. A co chciałem jeszcze powiedzieć z góry? Przepraszam za moje błędy, bo często popełniam błędy, bo jestem obcokrajowcem, ja już to mówiłem i prawie nigdy nie uczyłem gramatyki. To już z góry bardzo dziękuję za wszystko, bardzo dziękuję i za to, że jesteście ze mną, że to, za to, że zwracali uwagę na ten filmik, za to, że po prostu patrzycie. Dziękuję za to. No i mam nadzieję, że już niedługo będzie drugi filmik, w którym ja wszystko powiem o tym kraju, który będzie trochę lepiej, chodzi o jakość na przykład i tak dalej. Dziękuję bardzo.